Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Tematem dzisiejszej konferencji są zagrożenia dla polskiego rolnictwa w związku z wprowadzeniem norm GAEK 2. Witam na dzisiejszej konferencji bardzo serdecznie pana posła Jacka Boguckiego. Witam panią senator Annę Bogucką, witam pana senatora Marka Komorowskiego. Witam również tutaj okolicznych rolników, którzy tak licznie przyjechali na tę konferencję. Dziękuję Państwu bardzo. Otóż, Szanowni Państwo, minister rolnictwa i rozwoju wsi w dniu 7 marca wprowadził pewne normy, rozporządzenie ograniczające działalność na ponad 400 tysięcy hektarów w Polsce. W naszym województwie jest to grubo ponad 200 tysięcy hektarów, czyli ponad 50% tych obszarów będzie właśnie w województwie podlaskim. A wiadomo, że województwo podlaskie, można powiedzieć, bydłem mlecznym i w ogóle bydłem stoi i to są bardzo niepokojące sygnały dla polskiego rolnictwa, że będzie ograniczana taka działalność. Na czym to będzie polegało przede wszystkim? Na tych terenach nie będzie można kopać rowów melioracyjnych, nie będzie można prowadzić robót konserwacyjnych, nie będzie można wydobywać torfu, nie będzie można wydobywać orki głębokiej. Także to są duże ograniczenia, które spowodują, że działalność praktycznie na tych terenach zaniknie. Rolnicy oczywiście o tym się dowiedzieli dopiero po ogłoszeniu tego rozporządzenia, ale myślę, że większość rolników do dzisiaj nie wie, które to będą tereny tym objęte. Oczywiście zostały pokazane mapki, to rozporządzenie weszło w życie od 15 marca, już one obowiązują. To są takie ograniczenia, które mogą spowodować, że jeżeli rolnicy nie będą stosować tych ograniczeń, to po prostu będą im odbierane w związku z tym dopłaty bezpośrednie, które są. Szanowni Państwo, znajdujemy się na kombinacie w PGR-ze Grądy Woniecko. Tutaj wiadomo, że wszystkie tereny były kiedyś praktycznie nieużytkowane rolniczo, ale przeszła melioracja spowodowała to, że te tereny stały się użytkami zielonymi. Dziś rolnicy z tych łąk korzystają. To są łąki wysoko dzisiaj wydajne i szanowni Państwo, z czasem może być tak, że działalność na tych terenach w ogóle będzie praktycznie nieograniczona, bo jeżeli nie będą konserwowane te rowy melioracyjne, nie będą prowadzone tutaj żadne prace, to po prostu te łąki przy większych opadach deszczu będą po prostu zalewane, podtapiane i działalność rolnicza będzie ograniczona. Wiadomo, że wiąże się to przede wszystkim z tym, że będzie również ograniczana hodowla. Tutaj w tej gminie zawiązała się też spółka wodna, która właśnie miała zajmować się konserwacją tych rowów melioracyjnych, ale Cóż, no, nie będzie chyba miała spółka ta wodna czego robić, więc to też doprowadzi do tego, że różne spółki wodne będą upadać. Ja nie mówię tylko o przykładzie tego akurat miejsca, ale to będzie dotyczyło całego województwa podlaskiego. To są bardzo fatalne normy. Pytamy się pana ministra, dlaczego wcześniej nie wydał tego rozporządzenia, żeby rolnicy mogli się w jakiś sposób do tego odpowiednio przygotować. To jest bardzo niepokojące, że na ostatnią chwilę zostało to wprowadzone. Z komitetem monitorującym, ze związkami rolniczymi było uzgodnione, że ma to być tylko 140 tysięcy hektarów. Stało się, że to jest 400 tysięcy w skali krajów. To są ogromne po prostu tereny. W naszym województwie to można powiedzieć, że 1/5 terenów wypada rolniczo. To jest bardzo niepokojące i to jest no, nieciekawa przyszłość polskiego rolnictwa, która się rysuje. Chcemy po prostu o tych zagrożeniach mówić, bo wzywamy przede wszystkim rząd do tego, żeby jednak zmienił te rozporządzenie, które jest po prostu niedobre dla polskiego rolnictwa. W tej chwili poproszę o zabranie głosu panią senator Annę Bogucką.
Szanowni Państwo, my nie możemy się zgodzić, by niszczono polskie rolnictwo, by podcinano korzenie pod działalność polskich rolników, bo to, co dzieje się w tej chwili, to jest kładzenie kłodów pod rozwój polskiego rolnictwa. W województwie podlaskim mamy ponad 70 tysięcy gospodarstw rolnych. Województwo podlaskie stoi właśnie rolnictwem. Tu rozwija się nie tylko rolnictwo, ale również ta działalność okołorolnicza, przemysł maszynowy, przedsiębiorczość, agroturystyka. To tu mamy też zdrową żywność, bardzo dobrą żywność znaną nie tylko w kraju, ale i za granicą. I Ministerstwo Rolnictwa i rząd powinien robić wszystko, by wspierać polskiego rolnika, tak by ta gałąź, która jest tak dobrze tutaj rozwinięta, mogła dalej się rozwijać i mogła dobrze funkcjonować. To, co wcześniej było powiedziane, więc wprowadzenie tej normy GAEK 2 oczywiście bardzo ogranicza działalność rolniczą na tym terenie, ale również te działania wcześniejsze, które w tej chwili w kampanii prezydenckiej są ukryte, bo chodzi tutaj chociażby o umowę z krajami Mercosur, która jest tak bardzo krzywdząca dla polskich rolników. Też mówi się o tym, że ona w niedługim czasie po wyborach wejdzie w życie. A to jest, szanowni państwo, zniszczenie naszego rolnictwa, natomiast oczywiście tu chodzi przede wszystkim o wspomaganie przemysłu maszynowego, wspomaganie przemysłu niemieckiego. Kolejna rzecz to umowa stowarzyszeniowa z Unią Z Ukrainą, gdzie też napływ żywności, która będzie oczywiście tańsza, bo tam łatwiej wyprodukować, to jest też bardzo niekorzystne dla polskiego rolnika, czy tak samo Zielony Ład. Dlatego też apelujemy przede wszystkim do resortu rolnictwa, by dbano o naszych rolników, o rozwój polskiego rolnictwa i tego, co jest ważne i dobre dla polskich rolników i naszego kraju.
Dziękuję bardzo. Proszę pana senatora Komorowskiego.
Przyłączając się do już tutaj wypowiedzi na dzisiejszej konferencji, chciałbym dodać tylko to, że znajdujemy się tutaj w okolicach Grąd Woniecko na terenie powiatu zambrowskiego. Mam pytanie do pana wiceministra Stefana Krajewskiego. Co robi w Ministerstwie Rolnictwa? On pochodzi tutaj z tego powiatu. Powinien oprotestować. Mam pytanie w związku z powyższym, czy oprotestował tą decyzję ministra rolnictwa? Jak on wyobraża sobie, że rolnicy tutaj z tego terenu, z naszego powiatu, z tego powiatu, z którego on pochodzi, będą tutaj gospodarować? No to jest rzecz niebywała. Nie zgadzamy się z taką polityką rządu, nie zgadzamy się z taką polityką Unii Europejskiej. Polityka Unii Europejskiej, polityka rządu, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi powinna być nakierowana na rolników, powinna sprzyjać rolnikom, powinna dążyć do tego, żeby rolnicy mogli normalnie funkcjonować, produkować i cieszyć się z tej produkcji ku wszystkim, ku zadowoleniu wszystkim. Te tereny, tu już pan poseł Kazimierz Gwiazdowski mówił, kiedyś nie były dostępne do rolników. Duży wysiłek, melioracja, są dostępne. Czy mamy znowuż doprowadzić do sytuacji, że będą z powrotem niedostępne dla rolników? Z takim rozwiązaniem się nie zgadzamy. Dziękuję.
Proszę pana posła Jacka Boguckiego.
Gdy popatrzymy na te łąki wokół nas, można zauważyć, jak są zadbane. Przed zimą skoszone. Rowy troszkę wymagałyby więcej konserwacji, gdy patrzę na te
Po to zawrócała się spółka.
krzewy, które tu są, ale mimo to one działają i odwadniają te tereny. Natomiast gdy wprowadzona zostanie ta zasada GEAK 2, to te tereny wrócą do okresu, kiedy nie były w ogóle użytkowane. No bo nie będzie wolno zorać tego terenu i odsiać trawy. Dla fachowców trzeba powiedzieć, że dzisiejsza uprawa łąk wygląda zupełnie inaczej niż 20, 50 czy 100 lat temu. Kiedyś łąka rosła w sposób naturalny. Dziś musi być co 2-3 lata, 4 najwyżej odsiewana, ze względu na to, że odmiany, które dają dobre plony, wymagają właśnie co kilka lat odsiewania.
Tu pan poseł, że to jest 200 tysięcy hektarów. Mamy milion, czyli co piąty hektar na Podlasiu wypadnie z produkcji. Czy zdajemy sobie sprawę, jaki to będzie miało wpływ na hodowlę bydła, która jest przecież podstawą naszego województwa? I na to nakładają się te tematy Mercosur i te inne, które były tu poruszane, ale jeszcze jeden temat pryszczycy. Pryszczycy, która pojawiła się najpierw w Niemczech, potem dziwnym trafem w krótkim czasie na Węgrzech i na Słowacji. No chyba trzeba być niemyślącym człowiekiem, żeby wierzyć, że ona nie z Niemiec po kilkudziesięciu latach, kiedy pryszczycy w Europie nie było, trafiła na Słowację czy do Węgier i że nie trafi do Polski, jeśli nie zabezpieczymy się. No niestety rząd nie podjął żadnych działań, żeby zabezpieczyć zachodnią granicę. Południową coś tam próbują robić, ale też nie jest ona szczelna, ale Niemców nie ruszą. Pamiętam czasy, kiedy byłem pełnomocnikiem do spraw zwalczania ASF-u, jak Niemcy z nami się nie patyczkowali. Nie patyczkowali się. Jak w Polsce pojawił się ASF, zamknęli granicę i pozwolili wwieźć żadnej sztuki na teren Niemiec. No i chyba tak samo powinna zachować się Polska, jeśli jest odpowiedzialny rząd. No, ale koalicja 13 grudnia nie narazi się. Donald Tusk nie narazi się Niemcom, bo przecież ich interesy reprezentuje w Polsce, a nie polskie interesy narodowe. Więc biorąc to wszystko pod uwagę, ja poszedłem wczoraj na targ w Warszawie i kupiłem na targu w Warszawie z życzeniami wesołego Alleluja kiełbasę biebrzańską, wyprodukowaną na Podlasiu. Na tym samym targu kupiłem ser znany pewnie wszystkim, koryciński, choć on nie był nazwany koryciński, na pewno z Podlasia, bo to stały się nasze marki. Być może to ostatnie święta, w które możemy kupić tego typu produkty. Nie tylko u nas na Podlasiu, ale w Warszawie, w Polsce. Bo te wszystkie działania doprowadzą do tego, że hodowla w Polsce przestanie istnieć. Czy naprawdę chcemy, żeby takich produktów już nigdy nie było? Dziękuję.
Czy ktoś z rolników chciałby zabrać głos?
Dzień dobry, nazywam się Waldemar Kalinowski, ja występuję w imieniu rolników gospodarujących na tym terenie. Jako rolnik to może przedstawię skalę problemu naszej gminy. Jesteśmy tutaj obecnie, znajdujemy się na skłonie Wysoczyzny Wysokomazowieckiej, u której leży obszar Natura 2000. Na naszej terenie gminy jest to ponad 8 tysięcy hektarów gruntów już objętych uwarunkowaniami ekologicznymi, z którymi musimy się zmierzyć. Norma GEAK 2 zwiększa tylko ten obszar i obostrzenia, z którymi musimy tutaj stawić czoło, tak? Normy GEAK 2 nie były z nami konsultowane na poziomie gospodarstw rolnych w żaden sposób. Wciągnięto nasze tereny z góry, bez żadnych konsultacji i warunki gospodarowania, które teraz nam postawiono, Na przestrzeni czasu ograniczą tutaj produkcję na tym terenie w sposób zdecydowany. Warunkowości te wynikające z normy GEAK 2 wykluczają gospodarkę na rowach i co zaskutkuje oczywiście w przestrzeni czasu zalewaniem, tak jak miało to w roku 2020 i 2021 roku, gdzie gmina Rudki częściowo została podtopiona i właśnie z tego względu, że nie była prowadzona gospodarka melioracyjna na tym terenie. Teraz zwiększenie tych obszarów w przyszłości może zaskutkować również takimi podtopieniami, czemu mówimy zdecydowanie nie, bo to godzi w nasze interesy. I także no, liczymy na jakieś reakcje tutaj ze strony rządu, żeby zadbał na nasze interesy. Ta sytuacja dla Ministerstwa Rolnictwa nie jest obca. Pan wiceminister rolnictwa zna naszą gminę doskonale, uczestniczył w naszych spotkaniach odnośnie Natury 2000. No i liczymy na jakąś reakcję ze strony rządu. Dziękuję.
Ktoś jeszcze?
Andrzej Mioduszewski, jestem rolnikiem, ale też jestem przedsiębiorcą. I chciałbym tutaj w imieniu przedsiębiorców też dwa słowa powiedzieć. Ta sytuacja, która w tej chwili tutaj ma miejsce, jak już Państwo słyszeliście, i ze strony polityków, ale głównie ze strony rolników, perspektywa przedstawia się tych terenów niezbyt różowo. Ograniczenie produkcji spowoduje też ograniczenie działalności firm handlowych małych, które tutaj działają w otoczeniu rolnictwa, firm lokalnych, rodzinnych. I dla nas też to będzie duży problem, jeśli ta hodowla w tym naszym terenie się załamie. Także apelujemy zdecydowanie do rządu polskiego, aby podjął decyzję, aby zmienić te nieszczęśliwe decyzje. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czyli Państwo słyszeliście to, co powiedział rolnik, że to nie było z nimi konsultowane, nie było z nimi ustalane. Od minister rolnictwa 7 marca wydał rozporządzenie. Dowiecie się, jak będziecie składać wnioski, dopiero które to są grunty, które są to tereny. Ja uważam, że to jest po prostu porażka, bo rząd powinien wcześniej rolników do tego przygotować, powinien wcześniej o tym powiedzieć, powinien wcześniej przedstawić, które tereny będą ujęte, a przede wszystkim skonsultować to z mieszkańcami mieszkającymi na danych terenach, że takie normy wchodzą i w ramach tego rząd proponuje z tego tytułu jakieś rekompensaty dla rolników, żeby rolnicy mogli otrzymać z tego tytułu jakieś wynagrodzenie. Rząd tego nie wprowadził. Szanowni Państwo, Pryszczyca też jest u bram naszych granic. Właściwie rząd codziennie się spotyka, bo jak weszłem na stronę ministerstwa, to widzę, że codziennie są spotkania, spotkania, spotkania. Ja mam tutaj, szanowni Państwo, rozporządzenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi z Z 10 lutego 2006 roku, gdzie się mówi o zwalczaniu pryszczycy. I się pytam, zresztą rolnicy też się dopominają, dlaczego polski rząd nie wprowadzi szczepionki? Czemu my nie przeciwdziałamy temu, żeby te zwierzęta można było zaszczepić i uratować przed tą pryszczycą, która jest w innych krajach i wiadomo, że z innych krajów też zwierzęta do nas przyjeżdżały. Być może one są już ten i właśnie ta szczepionka myślę, że by uratowała. Dlatego jest zapytanie do pana ministra, dlaczego nie wprowadzacie szczepionek? Dziękuję bardzo. Czy są jakieś może pytania?
Pytanie co do tych mapek, które tutaj przedstawiacie. Co oznacza ten kolor pomarańczowy? Bo tak chciałbym powiedzieć.
Ten, tak? To właśnie na tych terenach będzie ograniczana ta działalność.
Ale to wynika wprost z tego rozporządzenia, które
Tak.
Została już opublikowana taka mapa, gdzie można każdą działkę sprawdzić.
Opublikowane. Tak. Wejdzie pan mapa GAEK 2 i tam to wszystko dla pana będą pokazane te tereny.
To jest oficjalna strona, tak?
Tak, oficjalna.
Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Ministerstwa GAEK 2.
Rozumiem, że to jakby implikuje do tych 8 tysięcy hektarów, które tutaj są, tak?
Tak, to jest powiększenie obszaru, tak się składa, że to jest powiększenie obszaru Natura 2000, bo
Tak. 2000.
Znaczy to są dwie różne rzeczy.
dwie różne rzeczy, obszar Natura 2000, Natura
Dwie różne rzeczy.
GEAK tak.
Tak.
2000, ale to bezpośrednio te tereny przylegają do obszaru Natura 2000.
Tak.
I teraz tak, jak wspomniałem
Podejdzie.
wcześniej, jesteśmy na skraju Wysoczyzny Wysokomazowieckiej. 80% wód opadowych z tego terenu musi spłynąć na obszar Natury 2000, między innymi przez nowe obszary GEAK 2 i wpływać na naturę. Jeżeli zaniechamy oczyszczania tych rowów po kolei od Wysoczyzny w kierunku obszarów GEAK i potem Natury 2000, to będzie skutkowało podtopieniami pozostałej części gminy. Mamy na terenie gminy dwie rzeki. Te rzeki muszą przepływać przez ten teren. Na poziomie RDOŚ już wykonywanie jakichkolwiek prac na tych rzekach jest zablokowane. Także zaskutkuje to podtopieniami bądź niewłaściwą gospodarką hydrologiczną na tym terenie.
Ale z tego co wiemy, były też tutaj konsultacje, tak? Dwa razy, może trzy, rolnicy spotykali się tutaj
Tak, były konsultacje, ale one...
z poprzednim też ministrem, wiceministrem rolnictwa, z panem Kołakowskim na przykład, bo wiem, że uczestniczyłem.
Tak, ale konsultacje dotyczyły obszarów Natura 2000 i warunkowości na obszarów Natura 2000, a teraz ten obszar jakby został powiększony o alternatywny GEAK 2, tak? O który nas nikt nie konsultował. To są dwie zupełnie różne rzeczy.
Żeby dobrze zrozumieć, to trzeba wyjaśnić, że przepisy dotyczące ochrony środowiska wynikają z działań Ministerstwa Środowiska. I tu jest i poszerzanie parków narodowych, otulnich, i właśnie to, o czym pan mówił dotyczące powiększania terenów Natura 2000, to już powoduje, że duża część terenów ma ograniczenia dodatkowe w produkcji rolniczej. A GEAK 2 to są tereny zalewowe, nie, właśnie nie zalewowe, tylko podmokłe, przepraszam, i tereny torfowe, które w myśl tej nowej dyrektywy i negocjowanych przez Polskę Obszarów, które zostaną włączone do tego systemu, mają podlegać ograniczeniom w prowadzeniu działalności rolniczej poprzez niedopuszczanie do tego, żeby prowadzić tam orkę, pełną uprawę rolną, taką jaką trzeba, tylko co najwyżej płytkie uprawy raz na 4 lata, rowów nie wolno odnawiać, tylko można je na bieżąco konserwować, więc tu duża część rowów wymaga jednak odnowienia, więc tego już nie będzie budowy nowych absolutnie. I to są dwie różne rzeczy, ale one wpływają na to, że takich terenów jest zdecydowanie więcej niż na tej mapce. Bo jak do tego dołożymy naturę, do tego dołożymy parki i ich otuliny, to nie 200 hektarów, pewnie będzie tylko 400 hektarów w województwie podlaskim.
Obszarów Natura 2000 w województwie podlaskim mamy już około 50%. Ja chciałem tylko dla Państwa pokazać tutaj, że tutaj płynie rzeczka Wissa. To jest miejscowość Karwowo-Wąsosz. I szanowni Państwo, ta rzeczka Wissa również nie będzie konserwowana, bo ona jest objęta tą normą GAEK 2. A czym to się skończy? Tutaj są tereny rolnicze, tutaj są rowy melioracyjne i jeżeli nie będzie konserwowana główna rzeka, to ta woda po prostu nie będzie odpływać i ona będzie, wiadoma sprawa, że zostawać się na gruntach ornych rolników. To, co mówiono, że nie będzie można przeprowadzać konserwacji nie tylko rowów, ale również i drenacji, a tam jest również i drenacja i ta woda nie będzie miała gdzie odpływać po prostu. Dzisiaj oczywiście jest nieźle, bo mamy suszę, oczywiście źle, że jest susza, ale że jest susza i ewentualnie tych prac pielęgnacyjnych można mniej używać. Natomiast jeżeli będą większe opady deszczu, większe zlewiska, to wiadoma sprawa, że te rowy melioracyjne, te rzeki odgrywają niezwykle istotną rolę, żeby ta woda gdzieś odpłynęła i popłynęła dalej.